Szanowna Pani Marszałek, i czemu się drzecie, opozycjo? Panie Borysie Budko w rajtuzkach. Wy mówiliście o złodziejstwie tutaj? Wy, którzy pozwalaliście okradać Polaków mafiami vatowskimi, mafiami lekowymi. Dzisiaj głosujecie przeciwko L Z S-om. Dzisiaj jesteście przeciwko Polakom, którzy walczą o wolność i suwerenność. Nie podoba wam się minister Czarnek, nie podoba wam się minister Ziobro, bo odkrył aferę w, być może największą aferę w warszawskim ratuszu. Złodzieje, zapytajcie się, co dzieje się w Warszawie. Afera, afera ze śmieciami. My jesteśmy dumni z naszych ministrów. Szanowni panowie, pokażmy teraz, wstańmy, jak jesteśmy dumni z naszych ministrów. A wy? Brawo! Brawo, minister Czarnek! Brawo, minister Czarnek! Wstajemy! Brawo! Nigdy nie dojdziecie do władzy! Krzyczcie sobie, brawo! Rozliczymy was! Rozliczymy Trzaskowskiego! I co się Nitras śmiejesz? Śmiej się! Brawo! Brawo, minister Czarnek! Śmiejcie się!
Powracamy.
Rozliczymy! Nigdy do władzy nie dojdziecie!
Dziękuję bardzo. Powracamy do rozpatrzenia punktu czternastego porządku dziennego.
Pani zawsze był, pani marszałek, ze zdaniem przeciwnym, naprawdę.
Sprawozdanie Komisji Kultury i Środków Przekazu o przedstawionym przez Prezydium Sejmu przez poselskich projektach uchwał pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika.
Jeżeli to był wniosek formalny, to ja zostałem przeciwny.
Komisja wnosi o przyjęcie projektu uchwały z druku dwa tysiące dziewięćset.